Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj opowiem wam mniej więcej, co nowego słychać w Overwatchu. Po wznowieniu bety 9 lutego mamy kilka bardzo fajnych rzeczy, które zostały dodane. Przede wszystkim, słuchajcie, mamy nowy system progresji. Już wam pokazuję, czym on polega. Mamy takie łupy, skrzyneczki, które otwieramy, zdobywamy je za poziom. Mam 10 poziom, czyli udało mi się już otworzyć 10 skrzynek. Każdą taką skrzyneczkę otwieramy i tutaj, gdzie mamy bohaterów, dostajemy do nich różne przedmioty wizualne. Czyli wszystko teraz, cały nasz system progresji będzie polegał na zbieraniu rzeczy kosmetycznych. Wszystko zmieniające jakieś skórki, już wam pokazuję mniej więcej, jak to wygląda. Na przykład, o, taka skórka, dowódca Morrison, bardzo fajny. Mega, nie? Coś takiego. Skóreczki, emotki, których będziemy używać w grze oczywiście. Mamy tak samo kwestie, które będą mówione przez bohatera. Jeśli oczywiście wciśniemy C, damy kwestia i on to powie, co chcielibyśmy tam sobie wybrać. No i jeśli chodzi o prezentację, są to prezentacje podczas najlepszego zagrania w meczu, tak? Czyli plays of the game i wówczas zamiast zwykłego po prostu, o, tak jak zawsze jest po prostu bohater, to będzie taki fajny playsik, który tutaj nam zafundował Blizzard z jeden z tych trzech, na przykład u żołnierza. Mamy oczywiście, każda postać ma swoje takie place'y, skiny, pozy, kwestie, także jak najbardziej. Mamy na przykład też pozy na zakończenie meczu. Polega to na tym, że kiedy kończymy mecz i wygramy oczywiście, zwycięska drużyna wygrywa, na koniec pokazuje się taka poza, także bardzo fajnie, wszystkich wtedy widać, każdy <laughs> może mieć jakąś zwariowaną swoją pozę, którą sobie wybierze. Dalej, jeśli chodzi o system progresji, to są jeszcze coś takiego jak tutaj jakby coiny, tak? Czyli mamy nasze monety i je zdobywamy albo z łupów, mogą wam wypaść, albo możecie je dostać po tym, jak otworzycie skrzyneczkę. W skrzyneczce są cztery przedmioty różnej jakości, mogą być zwykłe, common, tak, uncommon, rare and legendary. I jeśli wam się zdubluje, to dostaniecie po prostu kasę z tego. Czyli od razu się sprzedaje ten zdublowany i dostajecie jakąś tam małą ilość pieniążków. Im więcej tych skrzynek pootwieracie, im więcej tego wszystkiego będziecie mieć, tym częściej będzie tak, że po prostu wam się coś tam zdubluje, będziecie mieli kasę, a za kasę oczywiście możemy sobie kupić części do naszego bohatera. Powiedzmy na przykład, o, mamy Reinhardta, chcielibyśmy o takiego mieć krwawego Reinhardta, byczo. To możemy go sobie odblokować za 1000 punktów, potrzebujemy 1000 punktów, aby go wziąć. Ja mam 500 w tym momencie, także nie stać mnie na niego, ale na przykład taki o królewski czy wojskowy, o wojskowy Reinhardt, nie ma problemu, bach, odblokuj i mamy. Także jeśli chodzi o Nowości, które zostały nam dodane, to już wam tutaj, moi drodzy, mówię. Przede wszystkim mamy nowy tryb, kontrola. Polega to na tym, że mamy punkt na mapie i musimy go przejąć, tak? Przejąć, kontrolować go, aż dojdzie nam pasek do 100%. Wówczas ten punkt jest nasz i dostajemy jeden punkt i mamy rundę drugą. Jest tylko jeden taki punkt na mapie, trzeba się o niego bić, trzeba o niego, kurde, walczyć. Także to jest bardzo fajny tryb moim zdaniem. Mamy też dwie nowe mapy do tego trybu, wieża Li Yang oraz Nepal. Mapki wam pokażę oczywiście w innym filmiku, zobaczycie sobie osobno do Liang, osobno do Nepala, także zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o nowy tryb, to jest tyle. Mamy też oczywiście zmiany w balansie bohaterów, jakichś większych zmian oczywiście nie ma, oprócz tego, że troszeczkę zmienili Bastiona oraz zmienili nam też bardzo, już wam mówię, Torbjorna, bardzo Torbjorn oraz Bastion bardzo mocno zostali ruszeni. Torbjorn moim zdaniem jest teraz przekozak, jeśli chodzi o wieżyczkę na trzecim poziomie. Ma 4 rakiety, które są puszczane jednocześnie i 800 życia na wieżyczce, także masakra, wow. Jeśli chodzi o Bastiona, usunęli mu tarczę, poprawili mu tam damage, trochę w sumie poprawili, no. Znerfili, tak? Znerfili, bo damage miał troszeczkę zbyt duży. Dodali mu taką jakby tarczę własną, taki pasek nad życiem, tak? Tak jak mamy takie shieldy. Coś takiego mu dodali dodatkowo, chyba 50. Także, no cóż, moim zdaniem jeśli chodzi o Bastiona, to na minus, jeśli chodzi o Torbjorna, to będzie na plus, na pewno zmiana, bo widziałem już, że Torbjorn ostro wymiata. A reszta to tak delikatne takie zmiany, nic specjalnego. Ważną rzeczą jest w zmianie balansów, że wszystkie efekty leczące, czyli wszystko, co nas leczyło, działa teraz na osłony. To jest mega ważne. Także wcześniej tego nie było, jak z Symetrią sobie szliśmy, ona ma 100 życia i 100 tarczy, która się jej odnawia, tego shielda, tak jakby energy shielda. I ten shield był samoodnawialny. Jeśli przez chwilę nas nic nie biło, to już mieliśmy z powrotem. A teraz będzie... I nie można było właśnie wyhealować tego, tak? Czyli jeśli mieliśmy 100 życia, straciliśmy tylko tam 80 shielda, ktoś chciał nam zhealować, to nam heal nic nie dawał, nie działał, a teraz oczywiście będzie to działało, więc jak dla mnie super, naprawdę super, w końcu o to chodzi, tak? Także osłony będą teraz, będzie można je wyleczyć. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to jest to, że nasze umiejętności będą teraz szybciej ładowane. O, teraz, znaczy szybciej. Automatycznie same się ładują. Mamy umiejętność swoją specjalną i ona ma ten licznik do 100, żeby można móc jej użyć. Teraz on powoli będzie sam leciał do przodu. Wcześniej tego nie było, wcześniej tylko jak dostawałeś obrażenia bądź jak zadawałeś obrażeń. Ale oprócz tego usunęli też ładowanie się tego paska do 100% w momencie, kiedy dostajemy damage. Już teraz nie ma czegoś takiego, jak na przykład było wcześniej, że było się dobrym tankiem silnym, tak, do tego łaska nas leczyła i teraz możemy wejść i sobie spokojnie jakiś tam damage na siebie przyjąć oraz wówczas trafić jakimś tam ultem i cały czas w sumie takie tanki mogły używać tych ultów. Taki Reinhardt mógł cały czas młotem o ziemię nas bić i tak naprawdę co chwilę to miał, co chwilę to miał i co chwilę mógł takie kina robić, a teraz już tego nie będzie, będzie dostał obrażenia, nie będzie mu się to ładowało, musi zadawać obrażenia, bądź po prostu poczekać, aż mu się ten pasek naładuje, także moim zdaniem na plus, moim zdaniem na plus, na pewno. Może w sumie co do Reinhardta to nie jest jakieś takie mega dobre, bo ciężko jest z nim trafić, gdyż on w sumie ma tylko tą osłonę. Akurat w tej jednej postaci jest to takie na minus, nie? Takie na minus, bo ona nie ma zbyt, ma tylko jeden skill, który zasięgowy jest, także... No cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o resztę, no jestem bardzo zadowolony z systemu progresu, jaki jest teraz, ten levele i tak dalej, to jest moim zdaniem super sprawa. Myślę, że wcześniej na pewno jest to lepsze niż było wcześniej. Mamy też coś takiego jak podsumowanie. Tutaj możemy sobie już zobaczyć wszystko, tak? Czyli ile mamy łącznie eliminacji, ile mamy czas rozgrywki, eliminacje, ile jaką postacią, trafienia kończące, zgony, zabici w pojedynkę, zadane obrażenia. Wszystko tutaj mamy bardzo fajnie opisane, także to też jest dosyć fajna sprawa. Oczywiście statystyki, wszyscy bohaterowie, tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć, co dokładnie, zgony na minutę, ile macie zgonów, asysty, najwięcej zadanych obrażeń, no wszystkie informacje nam udostępnili, także to jest też na plus. No i możemy też zdobyć w tych naszych skrzynkach portrety, których tutaj używamy. Ja dorwałem Reapera, także jak widzicie, bach, mamy Reaperosa. Jest mnóstwo różnych, naprawdę różnych, przeróżniastych tych portretów. Pewnie będą dodawane nowe, pewnie będzie jeszcze za kasę można było takie skrzynki kupić. Mniej więcej mówili o tym, że będzie to wyglądać tak, jak jest w Hearthstone'ie, czyli jak kupujesz sobie pakiet, dostajesz 5 różnych kart, tylko tu kupujesz pakiet, dostajesz 5 różnych rzeczy i może ci się trafić legendarna, nie musi. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało, może nie musi. Cóż, czy to jest dobre? No myślę, że okej. No boostery w sumie w innych grach też tak wyglądają.
że kupujesz sobie tam jakiś pakiet, może akurat coś fajnego będzie w tym. Dobra rzecz, bo zmusza gracza do tego, żeby grać, żeby levelować, żeby zdobywać te poziomy. Nie ma czegoś takiego jak limit poziomów. Nie ma limitu poziomów. Chcesz, rób level milionowy w Overwatchu i jak na razie przynajmniej powiedzieli, że to tak zostawią, nie wiem, jak to będzie później. Okej, level milionowy, nie ma problemu. W porządku. Robimy, co chcemy, także możemy zdobyć wszystko, potem jak będziemy zdobywać następne łupy, to będziemy tylko kasę z tego dostawać, także okej. Żaden problem, żaden problem. Fajna sprawa, bo dzięki temu każdy ich dodatek, który dadzą do Overwatcha w przyszłości, czy jakiś tam większy patch z jakimiś łupami i tak dalej, będzie dosyć prosty, bo dadzą nowe skiny, nowe kurde kwestie, nowe jakieś coś tam i już będzie można kupić sobie nowe skrzynki. Także moim zdaniem to jest fajna rzecz. No cóż, jedyne, co nam zostało, to teraz cisnąć. No i zobaczymy, jak ta gierka wyjdzie, jak to będzie się sprawować na wyjściu. Także dzięki śliczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć.